dwudziestoośmiolatek ukradł trzydzieści jeden pierścionków zaręczynowych. Nowy Sącz. dwudziestoośmiolatek miał kupić pierścionek zaręczynowy. Ukradł trzydzieści jeden. Policja zatrzymała dwudziestoośmioletniego mieszkańca Nowego Sącza, który pod pretekstem zakupu złotego pierścionka zaręczynowego ukradł całą paletę ekspozycyjną zawierającą trzydzieści jeden sztuk tego typu wyrobów. Postawiono mu zarzut kradzieży szczególnie zuchwałej. Jak poinformował we wtorek rzecznik małopolskiej policji Sebastian Gleń, do kradzieży doszło w jednym ze sklepów jubilerskich na terenie Nowego Sącza. dwudziestoośmiolatek pod pretekstem kupna pierścionka zaręczynowego dla ukochanej poprosił ekspedienta o możliwość obejrzenia biżuterii z bliska. Kiedy pracownik położył paletę ekspozycyjną zawierającą trzydzieści jeden tego typu wyrobów jubilerskich ze złota, sprawca chwycił ją i uciekł ze sklepu. Wartość zrabowanego towaru oszacowano na około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Mężczyzna podejrzewany o kradzież został zatrzymany następnego dnia, a policjanci znaleźli przy nim część skradzionego łupu o wartości około dwadzieścia tysięcy złotych. Mieszkańcowi Nowego Sącza postawiono zarzut kradzieży szczególnie zuchwałej, za co grozi mu do ośmiu lat więzienia. Sąd zastosował wobec niego areszt tymczasowy na trzy miesiące.